Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki i witam was w kolejnym odcinku z Pokémon GO. A dzisiaj Pokémon z pięć tysięcy czterysta czterdzieści jeden C P, czyli jakie C P będą mieć Pokémony z trzeciej generacji w Pokémon GO. Jest to dosyć ciekawy filmik, więc możecie zostawić łapę w górę i udostępnić go znajomym. I generalnie kto chce wziąć udział w konkursie na Powerbanka, to zapraszam was na przedostatni filmik, ponieważ konkurs dalej trwa, a jeśli zdążę wyzdrowieć, to prawdopodobnie w sobotę będzie live, na którym właśnie będziemy losować osoby, które wygrają takiego Powerbanka, a Powerbanków jest pięć, także jest duża szansa, że wygrasz właśnie ty. A tymczasem, nie przedłużając, zaczynajmy. Jak zapewne wiecie, bądź też nie, Niantic nie wymyśla statów Pokemonów w Pokémon GO. C P Pokemonów to nie jest definicja ich wymysłów, a raczej są to skonwertowane staty przeniesione z oryginalnych gier Pokémon właśnie do Pokémon GO, przekonwertowane i obliczone specjalnym kalkulatorem, który pozwala przenieść staty Pokemonów z oryginalnych serii i zamienić je na Nianticowskie C P w Pokémon GO. I dzięki znajomości tego właśnie kalkulatora możemy bez problemu obliczyć, jakie staty, jakie C P będą mieć Pokemony właśnie z trzeciej generacji. Także po prostu prześledźmy, jakie C P Pokemonów będzie miała właśnie trzecia generacja Pokemonów w Pokémon GO. Jak widzicie, mam tutaj przygotowaną listę, ponieważ wiele stron zrobiło już obliczenia właśnie takich Pokemonów, więc generalnie nie musimy obliczać y, sami. Jak widzicie, tutaj startery z trzeciej generacji mają bardzo zbliżone C P do, do wszystkich starterów, które już mamy w Pokémon GO. No i takim krótkim podsumowaniem, wodny starter będzie miał dwa tysiące osiemset piętnaście C P i będzie to najlepszy starter właśnie z trzeciej generacji. Ale wystarczy zobaczyć, jakie C P Pokémony z trzeciej generacji mają ogólnie i zobaczcie, że jest tutaj wiele bardzo dobrych Pokémonów, w tym na przykład Gardevoir prawie trzy tysiące C P, Breloom dwa tysiące czterysta C P, same dobre Pokémony, także tutaj tylko pierwsze formy i drugie generalnie formy, o ile jest właśnie trzecia forma, są tylko słabe, a wszystkie Pokémony, które już mają swoje finalne formy, z reguły są bardzo dobre. Tutaj tylko Sableye, widzicie, o dziwo jest słabym Pokémonem, tysiąc trzysta pięć C P, no ale właśnie tak definiuje Niantic staty Pokémonów, więc generalnie nie zawsze jest to takie odzwierciedlone, jeśli chodzi o gry Pokémon. Ale zobaczcie, no właściwie większość Pokémonów ma tak około dwa tysiące C P, bardzo dużo Pokémonów ma trzy tysiące C P. Zobaczcie, tutaj naprawdę te staty z trzeciej generacji, tutaj naprawdę bardzo dużo Pokémonów dojdzie bardzo dobrych. No zobaczcie, no Pokémonów około dwa tysiące C P, a nawet trzy tysiące C P jest tutaj od groma. To jest chore, ile tutaj dobrych Pokémonów dojdzie, także naprawdę trzecia generacja, zobaczcie, Salamence trzy tysiące pięćset trzydzieści dwa C P, Metagross trzy tysiące sześćset czterdzieści cztery, tutaj po trzy tysiące C P macie Pokémony, Latias, Latios, tu masakra, prawie cztery K mają. Tutaj akurat Latias, Latios, Rayquaza i inne tego typu Pokémony to są Pokémony legendarne, natomiast naprawdę widzicie, ile tu jest dobrych Pokémonów. Więc teraz zobaczymy sobie topkę, która was zaskoczy. Zobaczymy sobie pierwsze top dziesięć Pokémonów właśnie z trzeciej generacji. A co tam się dzieje, to jest po prostu... Pff.
Zobaczcie, mamy tutaj top dziesięć Pokemonów z trzeciej generacji. I patrzcie, ile tu jest Pokemonów około trzy tysiące C P. To jest chore. Listę otwiera Blaziken z dwa tysiące sześćset trzydzieści jeden C P, jest to starter. Później Armaldo dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt pięć, Hariyama, czyli ewolucja Makuhity, jest to Pokémon typu walczącego, a już ma tak okropnie wysokie C P. Później mamy starter wodny dwa tysiące osiemset piętnaście, Gardevoir, który jest jednym z moich ulubionych Pokémonów, prawie trzy tysiące C P. Tutaj Milotic prawie trzy tysiące C P, Aggron trzy tysiące cztery C P, Salamence trzy i pół koła, Metagross, który jest również przekozackim, przeepickim Pokémonem. Bardzo możliwe, że to będzie jakiś defensor w gymach, ma trzy tysiące sześćset czterdzieści cztery C P. I uwaga, mózg rozwalony, Slaking pięć tysięcy czterysta czterdzieści jeden C P. To jest po prostu, moi drodzy, miazga. Mewtwo przy takim mordercy to jest o, o, ta, o taki. <laughs> Generalnie Slaking raczej będzie obrońcą w gymach, bo z tego co kojarzę, w oryginalnych grach Pokémon ma on mega niemalże topowy stat staminy, czyli H P. I z tego co pamiętam chyba ma wyższy stat ataku, także ten Pokémon nie dość, że będzie bronił, to jeszcze będzie napierdzielał gymy jak szalony. Więc trochę nie chce mi się wierzyć, że Niantic właśnie zostanie przy tym kalkulatorze, bo Slaking to jest przykład Pokemona, który, no, w grach Pokémon miał wysokie staty, ale pięć tysięcy czterysta czterdzieści jeden C P i do tego pewnie dostanie Hyper Beama i inne topowe ataki typu normal, to po prostu będzie miazga i nawet Mewtwo przy nim będzie taki, taki, o taki, no. <laughs> Oczywiście do tego czasu Niantic może wycofać się nawet z C P, może zmienić kalkulację C P, ale to jeszcze zobaczymy. A tymczasem ja się z wami żegnam. Możecie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, ponieważ są to dosyć ciekawe informacje. Macie taki rzut okiem, jakie C P najprawdopodobniej będą mieć Pokemony właśnie z trzeciej generacji, o ile Niantic nie zmieni kalkulacji C P i innych tego typu aspektów. Oraz macie wgląd na top dziesięć Pokemonów, które na dziewięćdziesiąt pięć procent, mogę wam to szczerze powiedzieć, że na dziewięćdziesiąt pięć procent właśnie tak będzie wyglądała topka, nieważne jak skalkuluje Niantic Pokemony właśnie z trzeciej generacji, jak skalkuluje ich C P. I warto zaznaczyć, że nigdzie tutaj nie wymieniłem żadnego legendarnego Pokemona, bo legendarnych Pokemonów trzeciej generacji jest od groma. No także to tyle w tym odcinku. Przypominam, że konkurs nadal trwa, a prawdopodobnie jeśli zdążę wyzdrowieć, to w sobotę będzie live, w którym właśnie rozwiążemy wyniki tego konkursu i wybiorę pięć osób, które wygrają po jednym powerbanku. Możecie zostawić też łapkę w górę za poświęcenie, że chore dla was nagrywam. Więc co, moi drodzy, łapa w górę, subskrypcja, jak to nie subskrybuje mojego kanału. A ja uciekam, widzimy się w komentarzach na dole, na wszystkich social mediach, które macie w opisie. No i prawdopodobnie w sobotnim live'ie, także trzymajcie się, cześć!